No jesteś, Julek.
No jestem.
Rynki sprawdzone?
Sprawdzone, Bartku.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.
Bartłomiej Czekała.
I Juliusz Urban.
Drodzy Państwo, witamy Was niezwykle serdecznie w kolejnym jubileuszowym, jakby nie było, bo 25. odcinku naszego podcastu rynkowego.
No tak, mamy chyba srebrne wesele, Bartek, ale chyba nie
Nie idź za daleko, nie idź tą drogą, bardzo cię proszę. Myślę, że poprzestajmy na tym, że jubileuszowy 25. odcinek. Witamy Was serdecznie. Trochę się czujemy nietypowo, ponieważ zazwyczaj słychać tylko nasz głos, a dzisiaj nie dość, że nas słychać, to jeszcze nas widać, ale jakoś sobie z tą presją poradzimy. Niezmiernie nam miło dzisiaj w tym odcinku specjalnym, terenowym podczas wystawy AgroShow 2024 w Bednarach z Państwem się widzieć, gościć, ale będziemy się także słyszeć, bo oczywiście ten podcast także trafi, jak wszystkie inne nasze poprzednie, do sieci.
I troszeczkę jeszcze informacji, bo zwykle rozmawiamy mówiąc do tych oto sitek. Dano nam je, żebyśmy nie zapluli chyba mikrofonów, bo mamy zwyczaj, tak jak przy ostatnim podcaście, obżerać się czekoladą w trakcie rozmowy o kakale. No więc dzisiaj, żebyście też nas tutaj słyszeli, rozmawiamy używając tych mikrofonów do ręki.
Myślę, że to przez to, ponieważ piliśmy godzinę temu toast jubileuszowy, to żeby nie było czuć, dlatego mamy tutaj inne mikrofony, ale przechodzimy do meritum, drodzy Państwo. Jak zwykle zaczynamy nasz kolejny odcinek podcastowy od bieżączki rynkowej. Juliusz wpadł tutaj zdziałany jak zwykle, tym razem nie pędził z pokoju dwa piętra niżej, tylko pędził z biura, z redakcji w Poznaniu, gdzie zamykał październikowe wydanie Top Agrar Polska i zamykał ceny rynkowe dzisiaj, więc jestem niezmiernie ciekawy, co takiego się na tym rynku w tym tygodniu zdarzyło, Julek.
No właśnie, ale zanim przejdziemy do kraju, to może najpierw troszeczkę o giełdach europejskich. I tutaj trzeba powiedzieć, że ten tydzień na Matifie w cenach pszenicy, ale mówimy tutaj o cenach zamknięcia czwartkowego, a więc wczorajszych, poskutkował 7-eurowym spadkiem w ciągu tygodnia, bo pszenica na grudzień potaniała to 215 euro. Natomiast w przypadku rzepaku notowania dochodzą do 464 euro, co tak naprawdę jest takim tradycyjnym rzepaczanym korytarzem w ostatnich czasach, między 460 a 470 euro rzepak na listopadowych kontraktach pracuje. A w kraju? W kraju dość ciekawie. Ja to nawet w swojej publikacji tegotygodniowej podsumowującej efekty rynkowe nazwałem nieoczekiwaną zamianą miejsc, bo zboża konsumpcyjne dotychczas kilka tygodni pod rząd lekko drożały, po wcześniejszych spadkach oczywiście.
A w tym tygodniu są niesamowicie płaskie, może to o ten Matif chodzi, ale z drugiej strony też nieoczekiwanie, bo przecież mamy żniwa kukurydziane, drożeją zboża paszowe. I tak, jeżeli dojdziemy do szczegółów, to pszenica konsumpcyjna jest kupowana w kraju średnio po 795 do 890 złotych, a żyto, jeżeli mówimy o zbożach konsumpcyjnych, to 500 do 620. Zarówno pszenica, jak i żyto drgnęły zaledwie o złotówkę do góry, więc rzeczywiście należy te ceny uznać za stabilne, bo przecież mówimy aż o 60 punktach w kraju i stąd ta średnia wynika. Natomiast pszenica paszowa poszła do góry o 4 złote, ale dalej maksimum i minimum są takie same jak w zeszłym tygodniu, to jest 690 i 800 złotych. Gdy popatrzymy na pozostałe zboża paszowe, jęczmień i pszenżyto, to obydwa z nich drgnęły o 3 złote do góry w tym tygodniu i mają w zasadzie bardzo podobne ceny minimalne, 560. Nikogo nie namawiam do tak taniej sprzedaży jęczmienia i żyta. Do 750 w przypadku jęczmienia, to jednostkowy taki przypadek wśród naszych punktów skupu, i do 700 w przypadku pszenżyta. Najczęściej w przypadku pszenżyta ceny to są takie 650-660 złotych. No warto też powiedzieć o owsie, bo o tym rzadko mówimy. Owsa w tym roku uprawia się zdecydowanie więcej. Też akcję skupową rozpoczęły magazyny Elewaru, wystawiające, wydaje się, całkiem niezłe ceny za owiec w tym tygodniu, czy w ogóle w tym sezonie. No i mamy owiec w kraju kupowany od 550 i to jest zupełnie odjechana w dół cena, ale do 800. I tak gdybyśmy mówili o owsie paszowym, to najczęściej 650 do 700, konsumpcja 750 do 800 złotych. Mówiliśmy o matifie rzepaczanym, to rzepak w tej chwili w krajowym handlu kosztuje od 1830 do 2000, a przetwórcy płacą od 1960 do 2000, 2010 złotych za tonę. No i clue tego okresu, zawsze jak spotykamy się na AgroShow, mijamy kukurydziane pola, one są w różnym stanie. Tutaj mijaliśmy kukurydzę suchą jak papier, o tej wilgotności za chwilę, a ceny kukurydzy, zobaczcie, w same żniwa poszły do góry. I tak kukurydza sucha podrożała o 4 zł średnio, przepraszam, o 6 zł, od 550 do 800 zł nawet, tak jest skupowana w niektórych regionach. Natomiast kukurydza mokra ma tendencję do drożenia. Ci, którzy płacili dotychczas najniżej w granicach 440-450, gdzieś o 10 zł w tym tygodniu podnieśli swoje ceny, ale generalnie mamy rozdźwięk między 430 a 520. Tak wyglądają w tej chwili ceny krajowe.
Dzięki, Julek, za ten bieżący przegląd rynkowy i przechodzimy do kolejnego tematu. Pora więc na gong.
Mówiłeś o cenach i zakończyłeś na cenach kukurydzy, ale ja bym chciał wiedzieć, bo to też związane jest z pogodą i tym, co mówiłeś o tym widoku pól. Zaczęły się omłoty, już tak właściwie coraz więcej punktów podaje ceny, skupuje, suszy. Jakie są plony, Julek, jaka jest wilgotność i związane z nią potrącenia i dopłaty, jeżeli chodzi o tą cenę wyjściową kukurydzy?
No właśnie, kwestia plonów, bo tutaj też bardzo często są rozbieżności, one są podawane na sucho, na mokro i jest duża huśtawka informacyjna, ale jedno można powiedzieć, w tym roku plony są zdecydowanie niższe i tak najczęściej wynoszą one od 6 do 10 ton z hektara i znowu liczone na mokro, ale czy tak naprawdę możemy powiedzieć, że na mokro? No bo wilgotność w tym roku znowu tylko taka średnia podawana przez punkty skupu na podstawie tych towarów, które dojechały do tych punktów skupu, to jest 24-29, ale niejednokrotnie zdarzają się dostawy o wilgotności i około 20, czasem też przekraczają 30%. Natomiast pytałeś o potrącenia i dopłaty. Ja bym powiedział tak, że o potrąceniach w zasadzie w tym roku bardzo mało się mówi, no bo one prawie nie mają miejsca. Natomiast jeżeli mówimy o, no ale dla tego, żeby być precyzyjnym, trzeba powiedzieć, że w tabelach występują od 10 do 15 zł za tonoprocent. Natomiast te dopłaty, i te mają zdecydowanie częściej miejsce przy dostawach, to jest 5 do 10 zł za tonoprocent. Z tym, że ten tonoprocent trzeba traktować bardzo z przymrużeniem oka, bo wiele firm zdecydowało się na potrącenia o 1/10 wręcz procenta i tak wtedy nie jest to powiedzmy 10 zł, tylko złotówka. Czy to ma sens? No jest to dla mnie sprawa dyskusyjna. Wiele lat pracowałem na skupie i wiem, że tak naprawdę wilgotnościomierze nie mają aż takiej dokładności. To jest pewne porozumienie między kupującym i sprzedającym, że akurat na tej bazie się pracuje. No ale okej, no jeżeli mówimy o jakimś spadku wagi, to możemy też tak liczyć.
W poprzednich latach zasypywała nas i Unię kukurydza z Ukrainy. Czy w tym roku także tak się dzieje?
No więc tu trzeba rozdzielić nas i Unię. Unię rzeczywiście zasypuje i to nawet o 15% ukraińska kukurydza więcej niż w zeszłym roku, bo dotychczas do 15 września wjechało bądź wpłynęło 4 miliony 276 tysięcy ton ukraińskiej, nie ukraińskiej, w ogóle kukurydzy, a 60% z tego stanowi ukraińska kukurydza. Ale trzeba powiedzieć, że też i po 13% mamy kukurydzy brazylijskiej i amerykańskiej w Europie. Natomiast właśnie nas, a więc Polska. Do Polski, słuchajcie, zaimportowano dotychczas tylko 5 tysięcy ton kukurydzy, co wcale nie znaczy, że ta kukurydza do nas nie wjeżdża. Ostatnio w komentarzach do naszego podcastu otrzymałem od jednego z słuchaczy, bardzo mu dziękuję za ten post, za ten komentarz, zaproszenie do Dorohuska. Ja muszę powiedzieć, że wiemy, co się dzieje w Dorohusku, wiemy, co się dzieje na polskich granicach. W tej chwili, nawet już według ukraińskich danych, około 61 wagonów dziennie przejeżdża przez polskie terminale. Więc no, jest to rzeczywiście dość duży przerzut, no ale jest to wyłącznie przerzut tranzytowy, więc tutaj tych rzeczy nie należy mylić. No jeżeli chodzi o import, to największymi importerami są tradycyjnie kraje z południa Europy, w tym Hiszpania 1,5 miliona ton dotychczas, Włochy 380 i Portugalia 313 tysięcy ton.
Czyli o imporcie z Ukrainy wiemy już wszystko, ale z handlem wiąże się kolejny dla nas istotny temat, więc kolejny gong. Przed chwileczką mówiłeś o tranzycie, a tranzyt może jechać między innymi do portów. Co się w tej chwili w naszych portach dzieje, bo chyba dawno o tym nie mówiliśmy.
No tak, rzeczywiście mieliśmy pewną przerwę, ale też troszeczkę stworzoną może sztucznie przeze mnie, bo z jednej strony widziałem zupełny brak ruchu w polskich portach, a z drugiej strony ciągle wisiał nad nami nierozstrzygnięty przetarg o terminal zbożowy. I o tych dwóch rzeczach warto dzisiaj powiedzieć. No więc eksport przez polskie porty w tym roku, a więc w dwóch pierwszych miesiącach sezonu, bo takie dane mamy do sierpnia, dzięki zresztą firmie od lat zbierającej skrupulatnie te dane, a więc Sparks Polska. No więc ten eksport zbóż przez polskie porty wyniósł w te 2 miesiące zaledwie 461 tysięcy ton. Gdy wyobraźcie sobie, rok temu było w tym czasie prawie 1 400 000 ton. To jest duża różnica, trzykrotnie mniejszy eksport. Jeżeli mówiliśmy o tym tranzycie z Ukrainy, no to rzeczywiście on w stosunkowo nieznacznej ilości trafił do portów, bo z polskich portów wypłynęło 37 tysięcy ton kukurydzy dotychczas.
Ale mówiłeś też, jeżeli chodzi o porty, że coś tam się wydarzyło, jeżeli chodzi o przetarg, bo czy to jest nadzieja na to, że ta przepustowość portów i tranzyt będzie większy, bo coś wiesz na temat tego przetargu.
No tak, ale to najpierw musimy mówić o tym, gdzie ten towar się rodzi, bo rzeczywiście mamy nawet nie rozstrzygnięty, mamy na razie otwarte oferty ostateczne w konkursie czy w przetargu na dzierżawę, wieloletnią dzierżawę, 30-letnią dzierżawę terminala zbożowego w Gdyni, kiedyś zwanego BTZ-em. No i to otwarcie nastąpiło w tym tygodniu we wtorek, publiczne. Mogliśmy wszyscy, którzy chcieli, tego wysłuchać. I okazuje się, że na tym końcowym etapie brało udział 5 firm bądź konsorcjum. I w tej grupie mamy Krajową Grupę Spożywczą, mamy dotychczasowego dwuletniego dzierżawcę tego portu, firmę Mądry, mamy konsorcjum Speed, Tridente i Astar, mamy również OT Port Gdynia, który ma po sąsiedzku też swój terminal. No i mamy wreszcie grupę konsorcyjną powiązaną czy wiązaną często z Witerą, Szczecin Bulk Terminal, Tapini i Ribera. No i trzeba powiedzieć, że ten przetarg przede wszystkim składał się z 5 elementów. Tam pojawiał się czynsz stały, miesięczny, czynsz zmienny, zależny od załadunku, ilość załadunkowa, pojemność składowa terminala i rata przeładunkowa za godzinę, ilość ton na godzinę. I tutaj, gdy popatrzymy na tabelę ofert, ja ją publikowałem już w czwartek zaraz na naszej stronie po ogłoszeniu tego przetargu, no, możemy dojść do pewnych wniosków, że tam olbrzymie pieniądze, że tak powiem, położono na stole, bo rzeczywiście, gdy tylko popatrzymy na stałą miesięczną ratę, to maksymalna oferta wynosiła 1 690 000 złotych. To są naprawdę kosmiczne pieniądze. Weźcie, popatrzcie, przeliczycie to na 12 miesięcy, to jest 20 baniek tak naprawdę, które trzeba położyć za dzierżawę takiego terminala. I teraz wyobraźmy sobie taki niewielki eksport, jaki jest w tym roku. No, okazuje się, że porty były potrzebne, ale wydaje się, że były potrzebne w ostatnich latach tak naprawdę do końca, przy tej ilości, o której mówisz, w momentach, kiedy przewoziliśmy towar z Ukrainy, a dzisiaj nagle, gdy tego towaru zabrakło, to portowcy chyba nie będą za bardzo mieli z czego żyć. Ja sobie wyobrażam, że teraz no, jest to swego rodzaju, wygranie tego przetargu jest swego rodzaju, może być swego rodzaju gwoździem do trumny firmy, która ten przetarg wygrała.
Ale jak cię znam, to już to wszystko sobie dobrze policzyłeś, no to powiedz, kto może w takim razie wygrać.
<laughs> To nie takie proste, bo przetarg jest jeszcze nierozstrzygnięty i rzeczywiście kto może wygrać, to odpowie nam komisja. Ale gdybyśmy tak dobrze zaczęli liczyć według zasad, które już określono przy zasadach przetargowych na samym początku, to wydaje się, że tak, że można powiedzieć przede wszystkim, kto nie wygra, tak? I w tej grupie wydaje się, że nie powinny wygrać nie powinno wygrać konsorcjum SPID i Krajowa Grupa Spożywcza, bo te oferty były zdecydowanie najgorsze. Natomiast też z kolei wśród dwóch liderów mamy OT Port Gdynia i Szczecin Bulk Terminal. I tutaj te dwie firmy mogą rywalizować, aczkolwiek może dojść jeszcze do tej czołówki firma Mądry, która jest gdzieś tam jeszcze ciągle na pudle. Do ostatecznego ogłoszenia ofert no wiemy, że każdy jest zwycięzcą.
Czyli OT Port Gdynia nie może jeszcze chłodzić szampana w lodówce?
No nie może odchłodzić szampana. Ja tak naprawdę nie wiem, czy dzisiaj chłodzić szampana nie powinni ci, którzy na pewno raczej tego przetargu nie wygrają, bo oni naprawdę mogą dzisiaj oblewać zmniejszenie strat poprzez użytkowanie terminala w najbliższym okresie.
A my szybciutko biegniemy do kolejnego tematu. Pora na kolejny gong. Julek, mówiliśmy o portach, które stały się trochę tematem rzeką w mediach, ale tak zupełnie to smutno o tym mówić, ale jeżeli wspomnieliśmy o kwestii rzek, to mamy na południu bardzo trudną sytuację, wiemy z czym związaną. No i są takie pytania, bo napływają do nas właściwie każdego dnia do redakcji. Jaki wpływ będą miały te wydarzenia na południu i te katastrofalne straty, które się dzieją na tamtejszych polach? Jaki będą miały wpływ na rynek? Czy już w ogóle widać jakiś wpływ tych wydarzeń na krajowy rynek?
Ojejku, no temat bardzo trudny, bo tutaj też trzeba bardzo delikatnie do tego tematu podchodzić, odpowiadając. No przecież wszyscy do dzisiaj wypominają jednemu panu, który powiedział, że trzeba było się ubezpieczać. Ja absolutnie tych słów nie użyję, bo jest zupełnie inaczej. Każda jednostkowa tragedia, każda osobista tragedia jest prawdziwym, prawdziwym problemem i to widzimy. Widzimy tych ludzi, którzy się bardzo mocno starają, żeby doprowadzić swoje życie do tak naprawdę do jakiegokolwiek ładu. No ale tak naprawdę nie mamy jakichkolwiek też bilansów związanych z sprawami rolniczymi. I teraz takim dużym kocem nakrywać te jednostkowe tragedie, mówiąc o rynku, który jest potężny, który ma swój zasięg nie tylko regionalny, ale międzynarodowy, światowy i tam się rodzą ceny, no to ciężko jest o szczegółach mówić, ale no ja akurat mogę się wczuć w atmosferę tamtego regionu, bo w 1997 roku zarządzałem hurtownią chemii środków ochrony roślin i w zasadzie oddaloną o 20 kilometrów od zbiornika Mietkowskiego, o którym w tym tygodniu było głośno, że aż trzeszczy. Wtedy też trzeszczał. Wtedy tą hurtownię podjąłem decyzję, żeby w jedną niedzielę ewakuować, a tam były środki pierwszej i drugiej klasy toksyczności. Jakby one popłynęły przez Polskę do Bałtyku, to pewnie z wolnej stopy bym z wami dzisiaj tutaj nie rozmawiał. A A niestety ci ludzie takie tragedie przeżywają od tych zwykłych, rodzinnych, domowych po biznesowe. I tak gdybyśmy popatrzyli na to, co się dzieje w lokalnym rolnictwie, jeszcze raz trzeba podkreślić w lokalnym rolnictwie, to popatrzcie, co sami jesteśmy sobie w stanie wyobrazić tą sytuację. Straty polegające na wymyciu z pól zasianego właśnie rzepaku, czy ledwo wschodzącego, spływające pryzmy buraczane, no bo cóż taki korzeń buraka, jak widzieliśmy wielkie płyty betonowe, które płynęły, czy mosty, rozmycie redlin ziemniaków, tak, jeszcze niewykopanych, zniszczenie zbóż zgromadzonych w magazynach zalanych tym błotem <clears throat> napływowym. No jest tragedia. Wyobraźmy sobie te wszystkie piękne maszyny, które tutaj stoją i stojące gdzieś tam na placach gospodarstw, przecież tam jest masa elektroniki. Wyobrażamy sobie, jak elektronika zalana będzie działać. Pewnie nie, wcale. No, a przecież powódź jeszcze nie minęła. Tu mówimy o kataklizmach w Kotlinie Kłodzkiej, na Dolnym Śląsku, no ale góry mają to do siebie, że woda szybko spływa i szybko ucieka. Natomiast za chwilę będziemy mieli też do czynienia z falą na terenach płaskich. No tam będą rozlewiska, które powstaną na dłużej. Będziemy się z nimi musieli uporać, a przecież poprzednia powódź to było środek lata i to wszystko mogło wysychać, a za chwilę tutaj czeka nas prawdziwa jesień i za chwilę zima. Wyobraźmy sobie też ludzi, którzy mają te domy wysuszyć, wydatki energetyczne na ich wysuszenie, przy drożejącej energii. No, tego się po prostu nie da policzyć. Mamy potężną, potężną skalę indywidualnych strat, a na to wszystko mamy powiedzieć o skali makrorynków. No przykro mi to pewnie powiedzieć, ale nie wydaje mi się, żeby ta tragedia wpłynęła na jakkolwiek na ceny światowe i później na nasze krajowe. Choć mam przyjaciół wielu i rolnik, który ma odbiorcę będący na Opolszczyźnie, tej takiej właśnie przy górach, ma odbiorcę 30 kilometrów, powiedział mi właśnie, że słuchaj, chcą ode mnie odebrać towar, a nie odbiorą go, bo żeby do mnie dojechać, to 300 kilometrów musieliby zrobić. Tak pozrywane są wszystkie dojazdy, mosty i drogi. No, nie da się naprawdę tego w tej chwili policzyć. Może powinniśmy stworzyć rzeczywiście komórkę w ministerstwie na rzecz szacowania tych strat rolniczych i później podjęcie właściwych decyzji.
Dziękuję Ci za ten komentarz do sytuacji rynkowej i pora na kolejny, czwarty już temat i kolejny zarazem gong. Wspomniałeś, Julek, o skali makro przed chwileczką i jeżeli wspomniałeś o tym makro, to jest Raport najnowszy USDA i ciekawi mnie twoje spojrzenie, bo ty zawsze z tego wyciągasz różne ciekawe rzeczy, które czasami trzeba przeczytać gdzieś między wierszami, między danymi. Więc co tam tym razem ciekawego wygrzebałeś z najnowszego raportu USDA?
No tak, bo rzeczywiście taki raport składa się z kilkudziesięciu tabel pisanych drobnym maczkiem, pokazującym wiele lat i wiele towarów. A ja lubię w tym pogrzebać i no tak dość krytycznie patrzę teraz na ten bieżący raport, mimo tego, że na pierwszy rzut oka dane się zgadzają z naszymi odczuciami, bo rzeczywiście amerykańscy eksperci wreszcie zaczęli obniżać światową produkcję pszenicy, ale zastosowali taki trochę matematyczny moim zdaniem zabieg, który porównałbym do metody takiego księgowego i to jeszcze z czasów PRL-u, kiedy no, jak czegoś do bilansu brakuje, to się szuka tam, gdzie można dosypać, a najlepiej znaleźć to tam, gdzie już nikt tego tak naprawdę nie jest w stanie sprawdzić. I oto te brakujące ilości, żeby wyjść na mniej więcej tam bilans podobny jak wcześniej, amerykańscy eksperci doszukali się ich i znaleźli w bilansach zapasów kończących jeszcze poprzedni sezon. A więc wróciliśmy do tych stoków, które gdzieś tam jeszcze są zgromadzone, ale tak naprawdę zostały już przejedzone. I oto zmniejszając o 1,4 miliona ton zbiory pszenicy do poniżej 800 już zdecydowanie, a więc 786, prawie 7 milionów ton na świecie będzie wynosiła produkcja pszenicy, no to okazuje się, że podnieśli zapasy początkowe na starcie poprzedniego sezonu o 3 miliony, a więc rzeczywiście dość grubo zniwelowano tą stratę, którą naliczono przy zmniejszeniu zbiorów. No a ważne, żeby też pamiętać o tym, że zużycie w tym sezonie pszenicy na świecie będzie aż o 8 milionów wyższe od zbiorów, które teraz zadeklarowano. No, popatrzmy też na Unię Europejską. Tutaj redukcja zbiorów od ostatniego raportu wynosi 4 miliony ton i teraz Unia zbierze 1 124 miliony ton pszenicy. No a na koniec zapasy światowe podniosą się o 0,6 miliona do 257 milionów ton. Warto też wspomnieć o kukurydzy. Tutaj te różnice nie są tak znaczne, bo zapasy podniesiono tylko o milion, ale produkcję z kolei obniżono o 1 250 000, więc tak naprawdę znowu bilans jest na zero. Gdy popatrzymy na Unię, produkcja została obniżona o 1,5 miliona ton do 59 milionów. Ale ważne jest to, że Unia w tym sezonie musi zaimportować 19 milionów ton kukurydzy. Gdy popatrzymy na rzepak, bo tu też figury Obniżki plonów są znaczne, bo jeszcze w poprzednim raporcie mieliśmy 87,56 milionów ton, teraz jest to znacznie mniej, a gdy to przełożymy na Unię, mamy z 18,9 miliona ton już tylko 17,65 milionów ton, co powoduje, że musi wzrosnąć import rzepaku do 6 milionów 600, o 300 tysięcy, zmniejszy się przerób rzepaku unijny do 24,5 miliona ton. No i na koniec spadną zapasy i to do niebywale niskich stanów, bo poniżej miliona ton. Tak rzeczywiście skończy się nasz rok, więc nasz sezon tegoroczny 2024-2025, więc trudno tutaj nie wyrokować wzrostu cen w rzepaku.
I tymi danymi USDA najnowszymi kończymy ten jubileuszowy 25. odcinek podcastu Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute w tych nietypowych, ale bardzo przyjemnych okolicznościach AgroShow 2024 z 30-leciem Top Agrar Polska. My wprawdzie z Juliuszem Państwu nie możemy obiecać, że 30 lat będziemy nagrywać ten podcast, bo za 30 lat to już nam mogą protezy stomatologiczne wypadać na stół, ale postaramy się jeszcze tych odcinków dla Państwa trochę nagrać.
Tak, jak długo trzeba będzie montować szufladę, tutaj będziemy to robić, a za tydzień już słyszymy się tradycyjnie z naszego studia. Do usłyszenia.
Kłaniamy się Państwu nisko. Bartłomiej Czekała.
I Juliusz Urban.
Do usłyszenia.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.